Gdyby nie było tej sankcji, myśli pan, że banki pozwalałyby sobie na więcej w relacji z klientami?
Myślę, że na pewno tak, aczkolwiek z racji tego, że to tak naprawdę nie był temat w ogóle w przestrzeni medialnej, w przestrzeni jakiejś, nazwijmy to prawnej, w przestrzeni bankowej przez wiele lat, to banki niejako lekceważyły sobie tą sankcję i w związku z tym pozwoliły sobie, myślę, na takie konstruowanie umów, które w pewnym momencie tak jakby zdaniem kredytobiorców, jak i potem zdaniem sądów oraz oczywiście zdaniem nas, czyli prawników, którzy obsługują kredytobiorców, e, które są niedopuszczalne, które zaszły za daleko i które powodują zbyt dalekie pokrzywdzenie kredytobiorców. Czyli z jednej strony można powiedzieć, że banki z uwagi na to, że ta sankcja przez długi, długi czas była takim martwym przepisem, tak naprawdę na nią nie zważały, tak? Ale mają teraz z tym problem, ponieważ umowy kredytowe, które zostały zawarte w okresie, w którym one jeszcze nie do końca były świadome tej sankcji, czy zagrożenia, które z tą sankcją się dla nich wiąże, e, zawierają takie naruszenia i często tak dalece idące, tak, że zastosowanie sankcji w niektórych przypadkach jest stosunkowo proste i oczywiste. E, A e, mając na uwadze jakby teraz to, co się dzieje w sądach, tą lawinę pozwów, lawinę roszczeń ze strony kredytobiorców, to banki widać, że tej sankcji się już bardzo obawiają, choćby na gruncie tych ruchów, o których już mówiłem, pewnych ruchów wyprzedzających, ale też na gruncie zmiany swoich praktyk. Tak? Obserwujemy, że kredyty, które zostały zaciągnięte powiedzmy już pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, są skonstruowane inaczej, poprawnie w porównaniu do tych kredytów, które były zawierane powiedzmy do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdyż to jest taka pewna granica, których już pierwsze banki zaczęły się zastanawiać, czy nie zmienić swoich praktyk.
Mądrzej.